To będzie wyjątkowa Europejska Noc Muzeów w Kielcach. W instytucjach kultury zobaczymy nowe wystawy, niepokazywane eksponaty, a jeszcze inne odwiedzimy tylko online. Wybierając się gdziekolwiek, pamiętajmy o maseczkach, dezynfekcji, zachowaniu dystansu i ograniczeniach w liczbie zwiedzających.
Muzeum Zabawek i Zabawy zaprasza na Noc Muzeów 15 maja od godziny 17 do godziny 20. Bezpłatnie można zwiedzać całą ekspozycję, a szczególnie polecam nową wystawę, którą otwieramy w piątek i myślę, że dostarczy wszystkim ciekawych wrażeń.
Biuro Wystaw Artystycznych w Kielcach w Noc Muzeów zaprasza na dwie wystawy. Sylwestra Ambroziaka Niewinność oraz wystawę Magdaleny Szczotczarz, która prezentuje fotografie ze swoich podróży do Indii.
Na tegoroczną Noc Muzeów, Europejską Noc Muzeów, Muzeum Historii Kielc niestety zaprasza tylko online'owo. Dwie wystawy chcemy pokazać, wystawy, które do tej pory mało jeszcze były zwiedzane. Wystawa meteorytów z kolekcji pana Krzysztofa Sochy, niesłychanie ciekawa wystawa i wystawa nasza, mówiąc w skrócie, nabytków z ostatnich 2 lat pod tytułem Podarunki, depozyty, odkrycia.
Ośrodek Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej w Kielcach z okazji Europejskiej Nocy Muzeów przygotował prezentację specjalnego eksponatu niezwykłego, niepokazywanego na co dzień ze względów konserwatorskich. W sobotę i w niedzielę w godzinach otwarcia placówki pokażemy w oryginale grypsy pisane z więzienia przez siostrę żołnierza oddziału Antoniego Hedy Szarego.
W Instytucie będzie dosyć nietypowa Noc Muzeów, ponieważ będzie trwała aż cały miesiąc i będziemy mieć bezpłatne wejście, a będzie co oglądać, ponieważ już w piątek otwieramy nową wystawę Szkło z kolekcji BWA w Sandomierzu.
Do Domu Środowisk Twórczych warto przyjść w Noc Muzeów, bo będzie się całe mnóstwo rzeczy fantastycznych działo. Przecież mamy tu i Galerię Sztuki Współczesnej Oranżeria, i Galerię Sztuki Współczesnej Sakralnej Dom Praczki, i Muzeum Hammonda, i sam Pałacyk Zielińskiego. Będzie można zwiedzać, oglądać, podziwiać i słuchać fantastycznej muzyki.